Takie dodatkowe urządzenie, które mi wycina wszystkie szumy, zakłócenia. Częstotliwość mam czyściusieńką. SP6 Juliet Alfa Papa przez P DJ0 Whiskey Japan.
Delta Juliet 0 Whiskey Japan. Widzisz, ja tu się po angielsku nagadałem, a widzę, że ty tutaj po prostu zasuwasz po polsku, <laughs> także niepotrzebnie. No fajnie, wiesz, cieszę się niesamowicie, bo tu na taborecie, wiesz, sprzęt uruchomiłem i że to tak fajnie działa, także no, tydzień temu jakieś testy tutaj przeprowadzałem, jeszcze to wszystko na pająku było. Dalej jest na pająku, nie? Ale no po prostu no, jestem zaskoczony, bo nigdy w życiu nie budowałem, wiesz, urządzeń na tak wysokie częstotliwości. A tu trochę klocków z AliExpress kupiłem, jakieś mieszacze, generatory, teraz dodałem stabilizację jeszcze częstotliwości, wzorzec częstotliwości bazujący na GPS-ie. No i kurczę, zaczyna to działać fajnie, więc wiesz, no jeszcze dzisiaj przyszła mi taka właśnie malutka antena 35 cm i mówię, lecę jeszcze, mówię, przed zmrokiem, no już jest ciemno, ale jeszcze mówię, idę to przetestować, bo normalnie nie będę mógł spać, nie? I to z takich 35 cm idzie, także no normalnie niewiarygodne jak dla mnie. DJ0 Whiskey Juliet tu Sugar Peter 6 Juliet Alpha Papa.
Ile 60 cm średnica, over?
35 cm.
A, to idzie bardzo dobrze, naprawdę. A jaki transceivera używasz?
Jako nadajnik nadaję z Yaesu FT817 i druga.